Poruszyłeś sprawę, co by się stało, jakbyśmy przegrali. Ja prowokacyjnie na progu spotkania, gdzieś tam w gronie przyjaciół powiedziałem, że a, słuchajcie, ciekawe, czy nie byłoby najlepiej, jakbyśmy przegrali te starania. Na początku wszyscy mnie zakrzyczeli, no na łeb upadłeś, naprawdę wreszcie taka szansa i, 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 i ten, ale jak zaczęliśmy dłużej rozmawiać, to może w tym jest jakiś głębszy sens, tak? Że to nie jest tylko akcyjność, że tak naprawdę zaangażowaliśmy się wszyscy bardzo, że naprawdę wreszcie mamy szansę zbudowania w pełni tego słowa znaczeniu społeczeństwa obywatelskiego i czy, czy, czy tylko ten pretekst, że dostaniemy tytuł, jest wystarczającą, wystarczającym spoiwem, żeby, żeby zacząć działać. I jak zaczęliśmy się nad tym zastanawiać, to coś, to coś chyba w tym jest. A znaczy, niewątpliwie dla mnie starania o, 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 o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury, czy znaczy, to w ogóle kultura jest taką, można powiedzieć, no najbardziej demokratyczną strukturą, tak? Władza nie może nic przeszkadzać i to dobrze, że od kultury rozpoczął się ten oddolny ruch, ten oddolny ruch właśnie a, budowania społeczeństwa obywatelskiego. Powiedziałeś, aż trochę mówiliśmy złego o urzędnikach i bardzo dobrze. Znaczy, zawsze warto trochę coś złego o urzędnikach powiedzieć, żeby nie spoczywali na laurach, tak? Natomiast no, cokolwiek byśmy złego nie mówili, to jednak trzeba powiedzieć, że urzędnicy w tych staraniach O S K w dużym stopniu oddali pole, tak? I zaangażowanie w spokój, i gigantyczna ilość wolontariuszy, którzy się zaangażowali, tak? Też wielu urzędników, tak? Kilkakrotnie powiedziało, że tak naprawdę główną naszą zaletą przy tym było to, żeśmy nie przeszkadzali ludziom, którzy się angażowali. Wspomniałeś o